W dzisiejszym odcinku jest z nami Hatsup i będziemy razem zamknięci na jednym chunku w poszukiwaniu diaksów w Minecraft. Więc zanim zaczniemy, zostaw suba i łapkę w górę, no i wpadaj na Discord. Link przypięty w komentarzu oraz w opisie tego odcinka, więc zapraszam do oglądania. A więc widzowie, widzicie, jesteśmy właśnie w tym jednym chunku, więc tak. Najpierw będziemy musieli zacząć od tego drzewa w sumie. Dobra, już mamy właśnie 20 desek.
Masz drzewo? Dobra. To robimy crafting. Ja zrobię crafting, bo nie możemy tylko drewna marnować.
No. Pół płytki, pół płytki. Dobra.
Tak.
O, sadzonka, super, sadzonka jest.
Tak, i mamy. I to postać od razu.
Już posadziłem. Kolejna sadzonka. Dobra, już kamień robisz, to nie zużywam tego drewna.
8.
Dobra, już.
Ale sporo tych sadzonek jest.
Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sadzonek.
Dobra, teraz tak, mam dać ci zadanie.
Daj mi...
Zrób nam jakiś cytat. Cytat. Kto nie wstaje rano z łóżka, ten ma małe jajca. O, może być?
Może być. O, już drzewo wyrosło. Patrz, jak szybko.
Mam dać? Masz kamienia.
Ja O. No weźcie ten kilof. Kurde, szkoda, że nie jesteśmy na biomie bambusowym. Wtedy mieliśmy A tam jest dżungla, ale dobra.
Gdzie jest dżungla? Tam gdzieś, tam jest wioska <laughs> ogólnie.
Tam jest wioska, a tam, no patrz, tam.
Tam są dżungla.
Ta, to kurde, to chyba to nie jest ta wersja, gdzie są te bloki bambusa, czy to chyba to jest ta, nie, to jest chyba ta.
Nie, to była chyba inna. Ja prawie zrobiłem dwa razy kilo.
Oj, <laughs> najgorzej.
Dobra.
<clears throat>
Jaki masz w ogóle pomysł, żeby przeżyć tutaj?
Na razie by zrobić chyba taką lepiankę pod, no, w ziemi będzie git. No już, wykopać sobie bazę.
Dobra.
<laughs>
Czy ja mam autojumpa? Nie, nie mam autojumpa na szczęście.
No na szczęście. Bo nikt tego nie nienawidzi.
Nawet wody nie mamy tu. Nie możemy zdobyć wody nawet. Żwiru nic. To jest...
Albo oby było nam pod ziemią woda gdzieś.
Dokładnie. Dobra. Tu już zaraz mamy węgiel już. Mamy pochodnie. Oświetlmy to sobie. Ja potwory mogą przechodzić przez barierę?
Nie chyba.
Nie wiem.
Nie wiem.
Postaw jeszcze tutaj. To jest za dużo tutaj.
Gdzie?
Czekaj, już naprawiam to. O. Co? Nie gadaj, że... <gasps> Działa to w styku. Jest to. A nie, to jest Oculus, zapomniałem, a nie sodium.
Aha, to już jest bariera. Dobra.
My cały czas się kopiemy. <clears throat>
Mamy żwir, więc już mamy gravel do portalu.
Chyba się nie trafi. Ja tu już robię bazę może.
I już myślałem, że mamy żelazo, to gravel był.
<laughs>
Z bliska wyglądał jak żelazo, ok? Kończył nam się węgiel. Aha, drewna też nie mamy już.
Ja mam drewno, ja mam 9 desek.
Ale ja potrzebuję kłód, żeby nam zrobić ten węgiel.
To po co było robić te pochodnie?
Żeby było jasno.
Ale mogłeś użyć tylko 5 i już, albo 4. Na krzyż jakiś system.
Dobra, idziemy dalej pod ziemię.
Mamy już tutaj profesjonalne miejsce, bo już tutaj mamy taką, no, miejsce na bazę w podziemiach. Dobra, wejdę tutaj do twojej kopalni.
Cóż to za dźwięki?
Dobra, ja idę tam gdzie ty niedługo do wody będziemy mieli. Ja sobie wezmę pochodnie do łapki. Tutaj widziałem coś. Proszę, żeby tutaj była woda, bo będziemy w niebie.
Gdzie są pochodnie jakiekolwiek?
To sobie wejdź do łapki. No, tak, bo ty nie masz Optifine'a, dobra.
Dobra, mam 4 pochodnie.
Jest problem, bo chyba nam się zrespił szkielet. Albo nie, to jest gdzieś daleko chyba kopalnia tego wynika. Tutaj.
Oby kopalni.
Ile tutaj skóry tych nie, jak się nazywają?
Cheater, cheater, ma X-raya.
<laughs> Ja słyszę.
Napiszcie w komentarzach, że RedLuX ma X-raya. Widzicie tutaj wygląda RedLuXa. On ma X-raya. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Ała, ała.
Papa.
Aha. Czemu wyszłeś?
Wiesz. Wiesz, to jest. To musi być, to jest właśnie po to, żeby, no, żeby buchnął, co nie? Oj, buchnął.
I nie mam rzeczy.
Wiesz, jakie milion IQ?
Kurna, no ile ich tu?
Masz piasek albo żwir?
Więcej was.
Masz piasek albo żwir? Zasyp. Dobra, wziąłem itemy stąd.
Dobra.
Ale miałem dobry plan nawet z tym creeperem.
Masz drewno?
Mam żelazo jedno.
A drewno czy masz?
A drewno też mam, 23.
To chodź na górę i daj mi drewno.
Dobra, idę do góry.
Bo drzewa jak nie urosły, to nie urosły. Nie wiem, co ja właśnie <laughs> powiedziałem.
<laughs>
Jak drzewa nie urosły, to nie urosły. <laughs> O,
Podzielić się trzeba. Dochodem. Tutaj za dużo pochodni. Dwie. To jest okej.
Jest w okej, w okej.
Okej, okej. Tutaj już nie jest okej.
Jest w okej.
Tutaj trzeba postawić pochodnie.
Jest w okej, jest w okej.
O, żelazo tam jest, dopiero zobaczyłem.
Dobra, ja tutaj jeszcze pokopię. Potrzebujemy tych pochodni, bo u niej nic nie będzie widać.
Sobie włącz, jak się nazywa? Proszę, postawię to moją ostatnią pochodnię.
Dobra, teraz musimy jakoś zrobić akcję, musimy akcję zrobić. Robimy prime hunt, prime hunt, hunt, masz hunta.
<laughs>
Masz hunta.
Ja mam ładne serduszko.
Idealnie.
<laughs> Bo co teraz?
Nie trafiłem.
<laughs>
<laughs> Znowu nie trafiłem. Ale masz hunta, masz hunta.
Kur.
O! Nie mam jedzenia, daj jedzenie.
Ja też nie mam jedzenia, ale mam full HP.
Kość.
Jest!
Kość to zjem.
Mam chociaż full HP.
Dobra. O, ale boli mnie grat i nie mogę spać. Nic nie ma.
Mm. <clears throat>
Boli mnie grat i nie mogę spać. O, co mnie strzelasz? Jak Niemiec do Polaka.
A, <laughs> zginąłeś.
Jak Niemiec do Polaka, jak tak można?
<laughs> Creeper. No chcę go buchnąć.
Creeper, chodź, chodź.
<laughs> No kur.
<laughs> Nie mogę spać.
No ja pierdolę. Masz.
<laughs>
No i buchnął. Żeby tylko mały boom zrobił. Tylko mały boom zrobił.
Tutaj też nic nie ma, no.
A ja nie mam kilo.
Co za...
A ja mam patyki, o! To trzeba coś mamy do przepalania.
O!
I sadzonkę.
U, mam patyki, o, mam patyki, wow, wow.
To mamy coś już do przepalania wreszcie.
Dobra. Wiesz, co jest idealne do przepalania?
To.
Nie, nie powiem tego.
O, drzewo, drzewo, drzewo urosło.
Drzewo?
Drzewo urosło, trzeba ścinać.
O, drzewo, drzewo, moje, moje!
<laughs> Za późno.
<laughs> Ty złodziej. O, deski, losowo sobie deski leżały na ziemi.
Masz. O! <laughs> Idealnie.
Moje!
Moje, moje.
Uga, buga, uga, buga, moje.
<laughs> O, zombiak, super.
Family friendly.
Kur.
Zombiak? Zombie, zombie, zombie.
No i skończyłem z jednym serduszkiem.
Przynajmniej masz...
Z półtora serduszkiem, inaczej by chciałem powiedzieć, a i serduszkiem.
A, teraz ci zniszczę.
<laughs>
Nie spodziewałem się tego. Nie zapomniałem. Myślałem, że masz więcej życia.
A to jest swoje drewno, które przerobiłem na nic. Mam te patyki, kurde.
Ej, tu jest twoja siekiera. <laughs> Tu jest twoja siekiera. Tu, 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 tu.
Dobra.
Masz siekierę twoją.
Sikiera mod. A, to jest sikiera.
Dobra. Bierz to.
Kurde, zepsułeś moment. Czemu się ruszyłeś wtedy? Byśmy mieli scenę <laughs> erotyczną.
Teraz będzie mega zielono.
Nawet się. Wow, ale zielono!
Czemu jabłko nie leci z żadnych drzew?
Nie wiem.
Masz za swoje.
Nie, nie trafisz mnie, nie trafisz mnie, nie trafisz.
Dobra.
Ała, trafiłeś, trafiłeś.
<laughs>
Dobra, tym razem ja ciebie też trafię, też cię trafię. Nie trafiłem, nie trafiłem. Ała. Trafiłeś, trafiłeś. Nie, sprint mi się skończył, nie bij.
Zabiłeś się. Na hita.
Dobra, mam dwa serca jeszcze, nie zniszczysz mnie. Nie, nie.
No. Oj, czekaj.
Jestem nieśmiertelny.
Moje. Dobra.
Oddawaj moje rzeczy.
Które to były twoje? Masz tylko kobel, bo to chyba był twój.
A nie, masz wszystko, mam swój. O, thank you.
Kurde.
Oh yes.
Ojej. Wągiel, dobra, już jest wągiel. Tam w piecyku.
No sklep.
A więc widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc nara.
Посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, ты гуляешь без тени, заливая лик, на шее. Как трамвай, правый назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степами горят, мог тебя взять.